Dzień dobry Państwu, witam w programie Antysystem. Ja jak zwykle siedzę w Warszawie, czyli Paweł Lisicki, a Wojciech Cejrowski jak...
A ja oglądam wiosnę na prerii, proszę pana.
No i co pan widzi na tej prerii, co pan widzi, jeśli chodzi o tę wiosnę? Innego niż to, co by pan w Polsce zobaczył.
No, że wszystko dobrze, proszę pana. I złota epoka Ameryki wyłania się zza horyzontu i jesteśmy w stanie obronić naukowo tę tezę, wbrew temu, co tam w Europie podają na temat Ameryki. Tu się wszyscy cieszą. No, jak pan puści komunistyczną stację CNN, to tam jest cały czas te 20 osób, kurcząca się publiczność i oni, demokraci się nie potrafią niczym ucieszyć.
A co pan opowiada? Jak czytam, przepraszam, czy...
A my tutaj nawet mamy w Ameryce takie czapki Make Poland Great Again, byśmy chcieli tu Polonia i w Polsce te czapki mam też u mnie w sklepie, bo bym chciał, żeby w Polsce tak ktoś tylko. Pewnie dzisiaj będziemy mówili, poza tym, że za chwilę o cłach może amerykańskich moment, to jeszcze będziemy o wyborach mówili. W Polsce to nie mamy szans na żadnego Trumpa, ani nawet na pół Trumpa, ani nawet na ćwierć Trumpa, bo we wszystkich krajach europejskich jest A, inny system władzy, B, nie mamy Elona Muska na przykład, który by jakiekolwiek media przejął.
No dobrze, wszystko pan powie, wszystko... Dobrze,
Więc jest bez szans. To hasło jest bez szans.
zaraz przejdziemy do spraw polskich i rzeczywiście poruszymy kwestię ceł. To może zacznę od tego, że jak się czyta polską prasę czy polskie media, to ma się wrażenie tego, że w Ameryce Donald Trump podjął jakąś zupełnie szaloną decyzję. Ludzie zaraz wyjdą na ulicę, właściwie już wychodzą na ulicę, zaczynają się masowe protesty.
Tak, 1200 osób w Waszyngtonie. Ktoś policzył, sfotografował jakieś wszystko fioletowe włosy, faceci z przyczepionymi cyckami, no tego typu ludzie wyszli. 1200 osób. No to na Marszu Życia w tym samym Waszyngtonie było 100 tysięcy ludzi. Na inauguracji Trumpa <laughs> było pół miliona ludzi i tak dalej. Więc jak 1200 w Waszyngtonie wychodzi aktywistów i jakieś polskie media podają, że ogromne protesty przeciw Trumpowi, to 1200 osób to nawet w Polsce nie byłby ogromny protest, a Polska jest 10 razy mniejsza populacyjnie od Ameryki.
No dobrze, to może zostawmy skalę protestów, ale kwestia dotyczy tych ceł. Nie chcę, żebyśmy o tym za dużo rozmawiali, bo tak, ani pan nie jest ekonomistą, ani ja nie jestem ekonomistą.
I ja jestem.
Jest pan ekonomistą, no dobrze.
Proszę pana, nauczyłem się o cłach, o giełdzie, wszystkiego się przez życie prowadząc firmy nauczyłem.
Dobrze. Jezu, to ja się z panem nie mogę równać. To pan się okazał jakimś omnibusem, to wszystko...
Nie, nie, pan też jest ekonomistą. To ekonomiści nie są ekonomistami, bo nie robili żadnego interesu w życiu, nie prowadzili żadnej firmy, więc są teoretykami od ekonomii i opowiadają głupstwa wynikające z teorii. Natomiast liczy się praktyka. W Ameryce teoretyków było pełno z papierami Harvarda i innymi ważnymi. Dopiero kiedy biznesmeni przyszli do władzy, Trump, To się okazało, że nie ekonomista, tylko praktyk ekonomii jest w stanie coś zrobić, a nie tylko gadać o tym, co by tu zrobić i co się stanie.
No właśnie, to może rzeczywiście, bo mamy do czynienia z sytuacją, że tak naprawdę dwie najważniejsze osoby, no może Trump to oczywiście najważniejszy, Elon Musk no drugi albo tam trzeci najważniejszy polityk w tej chwili w Stanach Zjednoczonych. Jeden i drugi mają ogromne doświadczenie biznesowe. No więc pytanie brzmi, dlaczego ten pomysł z cłami, i bo jak się mówi, jak się czyta ogół dzisiejszych komentarzy, to można uznać, że to jest działanie wręcz szalone, uderzające w gospodarkę amerykańską, że to zaraz nastąpi wielki krach i tak dalej. O co chodzi? Po co są te cła i co Trump chce nimi osiągnąć?
No tak, nie ma żadnego uzasadnienia do tych tez, które przed chwilą pan zacytował. Tylko będzie wielki krach, coś tam. Żadnych nie ma uzasadnień. Trump już dla debili kompletnych przyniósł tabelkę taką dużą, miał ze sobą tablicę, na której było napisane nazwa kraju, obok ile ten kraj pobiera cła od towarów amerykańskich, gdy te towary jadą do tego kraju, do Chin jak coś Ameryka wyeksportuje, do Polski jak coś Ameryka wyeksportuje, tam Unia Europejska była na drugiej pozycji, Wietnam, jakby Ameryka coś sprzedała do Wietnamu, to ile ten kraj pobiera cła na swojej granicy. To było w pierwszej kolumnie napisane, w drugiej, w pierwszej była nazwa kraju. I w kolejnej kolumnie było napisane, ile w takim razie Ameryka nakłada w tej chwili, 2 kwietnia, cła na ten kraj. I tam było widać, że Ameryka to Trump bardzo delikatne cła nałożył. On jest nadal w trybie negocjacyjnym i nałożył tylko połowę tego, co kraj obcy pobiera od Amerykanów. Przykład. Przyjacielem Stanów Zjednoczonych od dziesięcioleci jest Unia Europejska. To miał być jeden wielki wspólny rynek nad Atlantykiem, bo jesteśmy wspólnie w NATO i Unia Europejska, biali ludzie, ta sama cywilizacja, założyliśmy sobie kraje, tu Ameryka, tutaj Unia Europejska i współpracujemy. Od dziesięcioleci są te same firmy, że tam firma samochodowa europejska kupi fabryczkę w Detroit, jakaś firma z Detroit kupi sobie kawałek BMW w Europie czy Volvo. Współpracują te dwa byty gospodarcze o podobnej wielkości, jeśli o populację chodzi. I nagle Trump pokazuje, nagle, już w 98 roku u Oprah Winfrey o tym mówił. On 40 lat o tym mówi w kółko. Dlaczego nasi przyjaciele, jak my próbujemy wyeksportować samochód do Unii Europejskiej, nakładają na nas cło, a Ameryka, kiedy Europejczycy eksportują do Detroit swoje BM-ki, nie nakłada żadnego cła.
Ogólnie Ameryka miała najniższe cła na kuli ziemskiej przed 2 kwietnia. Dla wszystkich. I inteligentny człowiek by się od razu zorientował, jeżeli Trump nakłada cło na 180 krajów i to cło równoważne, on mówi, dla zrównoważenia waszych ceł nakładam nasze. Bo to jest nieuczciwy interes, kiedy jak ja próbuję wyeksportować z Ameryki samochód do Unii Europejskiej, to w Unii Europejskiej średnie cło na wszystko z Ameryki 39%. A jak wy eksportujecie do nas, to nie ma cła. No to ja 39, prawie 40%, to ja nałożę teraz połowę tego na wasze towary, żebyście poczuli, jak to jest nierówne stosunki mamy między sobą. Żeby odzyskać trochę tej forsy, którą Unia Europejska pobiera w cłach od Amerykanów, to ja na was nałożę 20%. I tak cała ta tabela 180 krajów ponad pokazuje, że wszystkie kraje, na które Trump nałożył cło, biorą nadal dwa razy więcej niż chce od nich Trump dostać. I propozycja Trumpa jest taka: zlikwidujcie cła po swojej stronie. Myśmy u nas ceł żadnych nie było. Przez całe dziesięciolecia żeście nas doili z pieniędzy i wyście u nas sprzedawali swoje towary. Wietnam sprzedawał koszule, a my jak chcieliśmy do was wyeksportować koszulę, to Wietnam brał 90% cła na towar amerykański. No to ja w takim razie 46% cła nałożę na Wietnam i się może Wietnam zorientuje. Wietnam się zorientował po 20 minutach. Był telefon do Białego Domu, chcemy zlikwidować nasze cło na towary amerykańskie. Czyli jak pan prezydent łaskawie to 46% cofnie, to my nasze 90% cofniemy. Izrael zadzwonił też jako jeden z pierwszych pięciu. Argentyna zadzwoniła. Telefony się rozdzwoniły, kiedy dzisiaj rozmawiamy, już 50 krajów zadzwoniło do Ameryki w reakcji na tę tabelę Trumpa i powiedziało, no rzeczywiście żeśmy się zorientowali, że doimy was z pieniędzy i że to jest nieuczciwe, że blokujemy dostęp towarów amerykańskich na nasz rynek, stawiając ogromne cła, a jednocześnie do Ameryki se możemy eksportować, co nam się żywnie podoba. Już 50 telefonów już było. Kto się nie załapie na telefon teraz szybko, to potem już Trump nie będzie miał żadnego powodu, żeby znegocjować wasze cła.
Znaczy ja patrzę...
W maju będę jeździł po Polsce z występami komediowymi. Proszę zwracać uwagę na tytuł występu i na plakat. To jest plakat do Trudne dzieciństwo, gdzie opowiadam, jak mały Wojtek pędził bimber z dziadkiem i inne śmieszne historie.
Jest też program Prawo dżungli. To się wszystko dzieje głęboko w dżungli. Można już potem nie jechać po takim występie, bo się wszystko widziało i przeżyło. Ulubiony mój spektakl, prawie teatralny. No i wreszcie nie chcecie tam być. Dla tych wszystkich, którzy się dopominają, że chcieliby z panem Wojtkiem może do dżungli pojechać. Ja państwa przekonam, że nie chcecie tam być. Bilety na biletyna.pl albo kupbilecik.pl, a wszelkie szczegóły, daty i godziny występów na cejrowski.com/występy. Występy w maju. Jeśli państwo będą teraz kupowali bilety i by wszystkie zeszły, to zrobię drugi występ w każdym mieście.
Ja patrzę na to, co pan mówi, na dwa sposoby. Po pierwsze jest tak, jak pan powiedział, czyli to jest tryb negocjacyjny, co polega na tym, że i to jest Trump z różnymi innymi rzeczami dokładnie zachowuje się tak samo, czyli mocno stawia pewną stawkę i potem patrzy, co się dzieje, wymuszając na innych odpowiednie zachowania. Ale druga rzecz, która moim zdaniem jest nawet ważniejsza w tym całym projekcie celnym, to jest to, że on, i to jest dokładne nawiązanie do tego, co mówił podczas swojej kampanii, bo to jest kolejny element realizacji tej kampanii, czy tych obietnic w czasie kampanii, że on zamierza doprowadzić do reindustrializacji Stanów Zjednoczonych. I to jest bardzo ważne, ponieważ w tej polskiej czy w europejskiej perspektywie, ze względu na szaleństwo Zielonego Ładu, myśmy się pogodzili z sytuacją, że ma właściwie zginąć przemysł, że w zasadzie wszystkie te regiony, które kiedyś były silne przemysłowo, mają się przemienić, nie wiem, w lasy dziewicze, w puszcze, w łąki. Wszystko to ma zniknąć, bo tutaj zapanuje zielony ład i my zniknie i przemysłu nie będzie. I Trump zachował się i realizuje dokładnie odwrotny projekt. Cła są ważnym instrumentem sprawiającym, że będzie się znowu opłacało inwestować w przemysł w Ameryce i budować potęgę amerykańską. No nam to się nie musi podobać, ale to jest ten sposób myślenia, który on zaprezentował. I druga rzecz, która się z tym...
Ale dlaczego nam się nie musi podobać? Uwaga, przecież w tym pakiecie ceł on proponuje strefę wolnego handlu z przyjaciółmi. Mówi, ja nie potrzebuję, żeby w Unii Europejskiej były cła na amerykański towar. W obu stronom będzie lepiej, gdy po obu stronach będziemy produkować, się ścigać ze sobą. To jest wolny rynek. Unia Europejska to jest komunistyczna organizacja, już socjalistyczna dawno przestała być, która nie cierpi wolnego rynku, a Trump proponuje Unii Europejskiej wolny rynek. Zlikwidujcie ograniczenia, my kupujemy wasze BMW, ale wy kupujcie nasze Pontiaki i Chryslery i niech sobie klient zdecyduje, że chciałby jeździć amerykańskim samochodem.
Co woli?
Kiedy jadę tutaj autostradą, widzę całą masę zagranicznych samochodów i trochę amerykańskich. Kiedy jadę autostradą w Polsce, widzę wyłącznie europejskie samochody, mój jest amerykański, pojedynczy.
No tak, ale to jest dokładnie ten element, o którym tutaj wspomniałem, czy o którym mówimy, bo jak się patrzy na to, co donoszą media, to można mieć takie wrażenie, że do tej pory nie było ceł, tylko Trump powodowany właśnie jakimś tam szaleństwem albo megalomanią, tak, wprowadza nagle wojnę celną.
Wojnę celną wywołał, tak.
A kontekst dopiero sprawia, że to, co robi Trump, jest odpowiedzią na pewien kontekst, w którym już te cła istnieją i są nakładane na Amerykę.
No tak, na kuli ziemskiej jest około 200 krajów.
<laughs> Więc
I Trump zrobił tabelkę, w której jest 180 krajów świata. We wszystkich 180 przypadkach cło na towar amerykański było wyższe niż w drugą stronę. Czyli 180 krajów blokowało dostęp amerykańskiego towaru na swój rynek, natomiast zachowało dostęp swojego towaru na rynek amerykański. Trump powiedział, to jest nieuczciwe, to nie jest wojna celna, tylko to jest nasza odpowiedź. Jak wy nam, tak my wam, powiedział Trump. Czyli jeżeli u was jest w Unii Europejskiej cło 39% na towary amerykańskie, no to ja też nałożę cło na wasz towar. Tak jak wy będziecie nam robić, tak ja wam zrobię. I dlaczego nałożył tylko połowę tego cła? Zostawił sobie jeszcze pole do negocjacji. Gdyby Unia Europejska teraz podwyższyła cła na towar amerykański, to Trump nadal ma lewarek. Dobra, nie zrozumieliście pierwszego sygnału, to jeszcze drugi sygnał i jeszcze trzeci sygnał. I wygra Trump tę wojnę, doprowadzi do swobodnego handlu na kuli ziemskiej z osobami, które rozumieją biznes i wolny rynek, wolny dostęp do towarów. Indie też już dzwoniły w ramach tych 50 krajów. A Chiny zrobiły błąd i odpowiedziały, to my też nałożymy. Chiny nakładały na towar zewnętrzny cło średnio 67% cła na towar przywożony na przykład z Ameryki. 67%. No to Trump im przysolił 34 i Chiny teraz mówi, to my też 34, bo chcemy zachować tę 67% przewagę nad wami cały czas. To my też 34. To Trump, ja mogę, mówi, powiedział, na Chiny nałożyć 500. Bo chodzi o to, żebyśmy zaczęli produkować znowu samochody w Detroit i sprzedawać do Europy. A w tej chwili jest tak, że w Detroit nie produkujemy samochodów, tylko kupujemy samochody z Europy, które wjeżdżają do Ameryki bez cła, wjeżdżają i nie tylko z Europy, z Korei jakieś Kije wjeżdżają, Toyoty wjeżdżają, przeróżne rzeczy wjeżdżają do nas, my to kupujemy.
no to jest to, co mówiłem, prawda, że jest...
Natomiast w Detroit mamy bezrobotnych. No to tak nie będzie. Postawię na granicy mur cenowy w postaci cła, który spowoduje, że Toyota albo otworzy fabrykę w Detroit i wtedy nie płacicie żadnych ceł, niech Toyota przyjedzie z Japonii z forsą swoją i postawi fabrykę samochodów na gruncie amerykańskim. Wtedy żadnych ceł nie ma. Takie same produkujcie samochody, tylko mają być zrobione w Ameryce. Reindustrializacja, to co pan powiedział, wszystko ma być zrobione w Ameryce. Po to są te bariery na granicy przez Trumpa postawione, żeby produkcja wróciła do kraju. I w Polsce też by się chciało, żeby wróciła do kraju.
No tak, i tam jest jeszcze jeden element, o którym powiem, mianowicie ta reindustrializacja, czyli doprowadzenie do odbudowy przemysłu w Stanach Zjednoczonych, temu ma też towarzyszyć polityka obniżenia podatków, bo cła w naturalny sposób muszą spowodować, że wzrosną ceny. Więc żeby osłabić, nie?
Nie.
Nie muszą?
A to też to propaganda z polskich gazet i od von der Leyen.
No.
Największy importer chińskiego chłamu, czyli Walmart, taki odpowiednik naszej Biedronki, tylko skala inna, powiedział Chińczykom, musicie wziąć na siebie te cła. Czyli cena waszego chłamu w naszych sklepach musi zostać taka, jaka była. Wasz zysk na zapalniczkach to był 300%. Więc musicie zmniejszyć swój zysk trochę i ceny mają zostać takie same.
No to będziecie mieli 200. <laughs>
Ponieważ Walmart jest ogromną firmą kupującą stosy towaru, no to Chińczycy w tym przypadku kiwnęli głową.
No, tym bardziej, że to się tak mówi. Jeśli by Chińczycy nie kiwnęli głową, to kiwnęliby głową Hindusi albo ktoś inny i ten towar by się tam znalazł. Więc to jest tak, że na szczęście Chińczycy nie mają pozycji monopolistycznej.
Tak. Więc właśnie debile, proszę pana, występują w telewizjach i oni się nie znają na ekonomii, w związku z tym mówią, o, skąd sobie kupi teraz Ameryka ten towar, którego nie kupi z Chin, jak ponakłada cła, wszystko podrożeje, ple, ple, ple. Zapalniczka albo bombka choinkowa, albo lampka choinkowa to jest tak proste technologicznie do zrobienia, że jak Chiny się postawią Ameryce, to w Ameryce nie zabraknie lampek choinkowych, tylko jakiś inny cwaniak zacznie robić u siebie lampki choinkowe. Teraz robili Chińczycy, ale nie ma, to jest tak prosty towar, ten chłam chiński, który się kupuje, bo tanio z Chin i to jest jedyna opcja. Nieprawda. Wietnam się zorientował, to pierwszy telefon do Trumpa to był z Wietnamu. Izrael zatweetował, znosimy cła dla Ameryki do zera.
Zaraz po tym, jak Trump opublikował te cła. Ale to był tweet. Natomiast telefon zadzwonił z Wietnamu. Wietnam się zorientował, że mógłby produkować wszystko to, co robią Chińczycy i dostarczać do Ameryki. No i to na tym polega.
No tak, ale to jest dokładnie ten sam...
Zapalniczki i ten cały chłam chiński to nie jest jedyna opcja, że musimy z Chin kupować. Aspiryna to jest też prosta rzecz do zrobienia. I Trump mówi, jak Chiny nam tego nie będą chciały sprzedawać, to potrafimy to zrobić we własnym kraju i u nas nie ma taniej siły roboczej, to prawda, ale u nas są roboty w Ameryce. I to jest kolejny koncept, dlatego tam Musk się pojawił. U nas są roboty i u nas lampki choinkowe to robot będzie robił. Prosta maszyna, tak jak widzą Państwo nieraz obrazki z fabryk samochodów, że dosyć skomplikowane rzeczy robią te wszystkie wysięgniki, robot montuje samochód. Tam człowiek stoi obok do naprawiania robota, który się zawiesił, a nie do spawania. No i to lampki choinkowe, zapalniczki, inne rzeczy zrobi robot i będziemy mieli tanią siłę roboczą w postaci robota. Nie są Chiny jedyną opcją dla Polski, również nie są. Ludzie mi piszą, że u mnie na sklepie kawy są inne. Prawda. Wyszukane w tych miejscach, gdzie kręciłem boso przez świat. Cejrowski.com/sklep.
Nie są, ale to ja chciałem powiedzieć tylko jedną rzecz, bo to jest dokładnie to samo, ten sam mechanizm, który sprawił, że tak nieskuteczne okazały się sankcje nakładane na Rosję. Bo sankcje zakładały, że cały świat zachowa się dokładnie tak samo, a cały świat się nie zachował tak samo, bo w momencie, kiedy Zachód zaczął nakładać sankcje, to Indie na przykład, albo Turcja, albo Chiny, albo inne państwa zaczęły wykorzystywać tę sytuację. I tu będzie dokładnie tak samo. Nie da się przy takiej gospodarce globalnej, jaka obecnie istnieje, no po prostu sobie powiedzieć, o, to jak my się zamkniemy, to nikt tego towaru nie dostarczy, chyba że to jest coś bardzo, bardzo skomplikowanego i unikatowego. A w większości rzeczy takie nie są. W związku z tym
Rzeczy skomplikowane Amerykanie nadal robią u siebie. Byli liderem półprzewodników i wyniosły się półprzewodniki na Tajwan, ale w tej chwili 500 miliardów dolarów inwestycji chcą robić te firmy high-tech, wrócić do Ameryki, bo, to o czym pan wspomniał, Trump powiedział, będą niższe podatki dla firm i dla osób prywatnych. Korporacyjny podatek będzie niższy, ma być najniższy na kuli ziemskiej. Jak ktoś przywiezie z powrotem przemysł do Ameryki. No i już goście z Tajwanu, którym Chiny przez kanał La Manche ichniejszy grożą cały czas i latają Chiny komunistyczne nad głową w Tajwanie. Ci inwestorzy z Tajwanu sobie powiedzieli, Za 5 milionów dolarów mogę od Trumpa kupić nie zieloną kartę, tylko złotą kartę, czyli z całą moją rodziną mogę sobie pojechać do USA i mieszkać i całe moje przedsiębiorstwo z Tajwanu mogę przenieść do Ameryki. To mi Trump zaproponował właśnie. I nie będę wtedy cła płacił. Mój biznes będzie bezpieczniejszy na terenie Ameryki i będę płacił niższy podatek korporacyjny niż w tej chwili płacę na moim rodzinnym Tajwanie. No to skoro półprzewodniki pojechały najpierw na Tajwan, tam 20 lat temu czy 30, to teraz z Tajwanu mogą z powrotem do Doliny Krzemowej się przenieść. A to i tak robią roboty. Tam jest tania siła robocza w półprzewodnikach do niczego niepotrzebna, nawet przeszkadza.
Okej, no dobrze, to mamy tę sprawę, myślę, że wyjaśnioną, a przynajmniej mamy...
Jeszcze jedno duże kłamstwo muszę panu opowiedzieć, bo już to mnie tak zirytowało, że kartkę se zrobiłem.
Dobrze. Niech pan odpowie na jeszcze jedno. Dobrze, dobrze.
Otóż w polskich mediach co chwila i w zagranicznych, i we francuskich, i nawet po grecku mówią, że na tej liście Trumpa jedyna rzecz, którą oni zauważyli na liście 180 krajów, które tak, nie ma Rosji i Białorusi, ale nie cytują odpowiedzi Białego Domu, która była bardzo prosta.
Tak, że nie ma Rosji.
Nie ma, bo z tymi krajami nie handlujemy. No to to jest a propos tych sankcji. Unia Europejska nałożyła na Rosję sankcje i dalej kupuje od Ruskich, finansuje tę wojnę na Ukrainie, tę maszynkę do mielenia ukraińskiego mięsa ludzkiego, finansuje Unia Europejska, hipokrytka, kupując nadal, Niemcy kupują ropę i gaz z Rosji cały czas, tylko na fakturach jest Kazachstan napisane i przelewy idą przez Kazachstan.
No tak, ale widzi pan, to cała...
Więc nadal handlują z Ruskimi. Natomiast Ameryka, no nie nakładam na Rosję i na Białoruś cła, bo z nimi nie handlujemy.
No tak, ale cała ta historia dokładnie pokazuje ten mechanizm, jak media potrafią kompletnie zniekształcić rzeczywistość.
No, informacja niby prawdziwa, no nie nałożył cła na Rosję.
Bo jest prawdziwa, ale jest prawdziwa i jednocześnie jest fałszywa, bo prawdziwa, że nie ma Rosji i Białorusi na liście, ale fałszywa, ponieważ nie ma relacji handlowych, no to jak może nakładać na państwo, z którym się nie utrzymuje relacji handlowych, cła, <laughs> skoro się nie ma jego towarów.
Tak. Więc jakim debilem albo jakim wrednym aparatczykiem jest dziennikarz, który robi taką notkę prasową i potem jego kolega to czyta w głównym wydaniu wiadomości, inny kolega publikuje to na głównej stronie jakiejś agencji prasowej europejskiej. To jakim trzeba być debilem, żeby się nie orientować, że jak nie ma...
Ale przepraszam, to ja stanę w obronie tych, którzy to publikują. To na pewno nie są debile. Tu idę z panem o każdy możliwy zakład. To jest świadome działanie, które ma wytworzyć przeświadczenie, że Trump jest po pierwsze wariatem i szaleńcem, a po drugie, że jest w jakiś tajemniczy, niejasny sposób powiązany z Putinem. I to jest cały czas ta sama śpiewka.
No i jeszcze jest z Afganistanem powiązany.
Z talibami w Afganistanie jest powiązany i z Iranem jest powiązany. Nie sprawdzałem na tej liście, ale też zakładam, że nie nałożył żadnego cła na Afganistan ani na Iran, bo nie utrzymują żadnych stosunków handlowych ze sobą.
No w Polsce to tam się... No tak, tylko że w Polsce to mało kto się podnieca Iranem <laughs> i talibami, a wszyscy się potwornie podniecają Putinem. W związku z tym ta opowieść to musi być opowieść, która...
No on to taki brzydki dosyć jest, nie ma się czym podniecać.
No ja też tego podniecenia nie bardzo rozumiem, tym bardziej, że to podniecenie ma takie, to jest jak z chorobą dwufazową, to znaczy to jest tak, że z jednej strony się nim podniecają, bo on jest straszny, a z drugiej fascynujący, więc
A.
i on rzekomo tutaj właśnie ten Putin przejął kontrolę nad Trumpem. No oczywiście jak to wykazać? No i w związku z tym każda informacja jest wyłącznie pod tym kątem pokazywana, żeby udowodnić tą absurdalną tezę. No ale no to mamy, prawda, tu taki dowód. Rozmawiali ze sobą, kolejny dowód. Spotykają się delegacje, kolejny dowód. Nie ma ceł, no to kolejny dowód i tak dalej, i tak dalej, no.
Ale przecież Macron powiedział teraz to samo co Trump, że trzeba doprowadzić do pokoju i że Putin ma zawrzeć pokój i że ma być pokój na Ukrainie. No Macron mówi, sam mi pan przysłał notatkę do omówienia, że Macron mówi to samo co Trump.
No tak, ale Macron to, wie pan, no Macron to... Nie, nie, to jednak jest różnica. Macron to sobie tak gada, ale on gada tak, chcemy zawrzeć pokój, ale bez negocjacji. Rozumie pan? To jest ta podstawowa różnica. I to jest zresztą paranoja, no bo jak może być pokój bez negocjacji? No pokój to nie jest tak, że <laughs> pan mówi, ja chcę pokoju i on jest, tylko trzeba wykonać pewne ruchy. Takie jak zrobił Trump, czy robi Trump. Czyli mówi się, żeby doszło do pokoju, to my musimy rozmawiać. Ale jak mamy rozmawiać, to my musimy rozmawiać bezpośrednio, no bo nie da się inaczej doprowadzić do tego. I to jest ta podstawowa różnica.
No nie, Francja te tchórze z czasów II wojny światowej, bo to już nie jest Legia Cudzoziemska, która ma kolonię w Afryce, tylko to jest inny rodzaj Francji. Te tchórze z czasów II wojny światowej, one być może chcą takiego trybu załatwienia sprawy, jak Amerykanie załatwili z Hitlerem. Otóż z Hitlerem nie było negocjacji, a jednakowoż doszliśmy do zawarcia pokoju, bo Hitler został wzięty w kleszcze i został pokonany.
No, to trzeba go było pokonać.
Więc można zawrzeć pokój, nie prowadząc rozmów pokojowych, tylko doprowadzając do kapitulacji.
Nie, no to oczywiście, tylko ja to nazywam, to znaczy, no to wtedy jest taka możliwość.
Z Japonią Ameryka zrobiła to samo. Dwie bomby i kapitulował. Najpierw cesarz powiedział, że dziękuję za uwagę, a potem cała reszta.
No tak, ale teraz w tych relacjach nie wierzę w tego typu rozwiązanie i to jest moim zdaniem niewykonalne, ryzyko tego jest gigantyczne i tak dalej.
Tak.
Dlatego to jest nie wiadomo, która bomba gdzie by spadła i jakie byłyby tego efekty. Natomiast
Wtedy bombę miała tylko Ameryka. Więc jak się ma tego rodzaju przewagę, to można doprowadzić do kapitulacji.
no właśnie, to była inna sytuacja.
No więc teoretycznie możliwy model i być może Macron żyje w tym świecie, bo to nie jest jakoś bystry gość moim zdaniem, tylko on ma z tyłu dziurę taką i tam jest ręka Szwarba, Krausa, Szwaba, czy jak on tam z Davos.
No oczywiście. No.
Tego gościa. Tam jest wsadzone palce cudze są w Macrona.
No dobra, ale on może i bystry nie jest.
Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.